Dzień dobry, witam na drugich zajęciach o ekologii. Dzisiaj mamy zajęcia na temat ekooszczędzania. Pierwsze pytanie mam do Was. Co to jest oszczędność? Proszę, Lena.
Oszczędność, czyli nie wydawane na przykład czegoś od razu.
Dobrze.
Nieużywanie czegoś w dużej ilości.
Dobrze.
Czy że na przykład jak sobie na coś zaplanujemy, że na przykład chcę kupić rower, to wtedy nie wydajemy na jakieś inne rzeczy, tylko po prostu zbieramy na ten rower.
My będziemy mówić o oszczędzaniu w takich trzech kategoriach. Oszczędzanie wody, oszczędzanie energii i oszczędny transport. Zostaniecie teraz podzieleni na trzy drużyny i każda drużyna na kartce napisze, w jaki sposób można oszczędzać wodę, transport i energię elektryczną. Mamy już trzy zespoły. Każdy zespół wspólnie konsultuje się i myśli, w jaki sposób możemy oszczędzać wodę, w jaki sposób możemy oszczędzać energię elektryczną oraz mamy tutaj temat oszczędny transport. Proszę, wpisujemy, co nam przychodzi do głowy. Są myślniki, duże litery. Wy zajmowaliście się transportem. Proszę, przeczytajcie, jakie macie postulaty.
Jazda na rowerze zamiast samochodem. Chodzenie zamiast jeżdżenia. Zamiast jeździć samochodem spalinowym, można jeździć samochodem elektrycznym. Zamiast samochodem jeździć komunikacją miejską. Na wakacje jeździć pociągiem zamiast samochodem.
Mamy teraz oszczędzanie wody. Która osoba z drużyny będzie czytać?
Ja.
Proszę.
Zakręcać wodę, nie myć się długo pod prysznicem, podczas mycia zębów zakręcać wodę, brać wodę z deszczówki, zamiast kąpać się w wannie, kąpać się pod prysznicem, podlewać kwiaty deszczówką, pralkę i zmywarkę włączać tylko wtedy, gdy są pełne, gdy myję naczynia ręcznie nalewam wodę do miski, dokręcam kran, gdy kapie, montuję fotokomórkę w kranie.
Dziękuję. Teraz plakat o oszczędzaniu energii elektrycznej. Słucham.
Jeżeli nie ma nas w domu, wyłączamy światło. Gdy nie korzystamy z lodówki, zamykamy ją. Gdy wychodzimy z domu, wyłączamy wszystkie sprzęty. Jak idziemy spać, wyłączamy lampki. Wyciągamy ładowarkę z kontaktu. Używamy energooszczędnej żarówki. Gdy pralka lub zmywarka nie jest pełna, nie włączamy jej. Nalewam tyle wody do czajnika elektrycznego, ile potrzebuję. Nastawiam oświetlenia na fotokomórkę.
I otrzymacie teraz wykreślankę i spośród liter w ułożonych rzędach macie znaleźć wyrazy, które utworzą hasło. Czy mamy już wszyscy hasła? Ręka do góry, kto ma hasło? Dobrze.
Kropla wody kapie z kranu. Oszczędzaj wodę.
Wszystkim wyszło takie samo hasło?
Tak.
Czy zgadzacie się z takim hasłem?
Dokładnie. Tak.
Jesteście już prawie ekspertami i będziecie musieli doradzić swoim kolegom, jak postępować, aby oszczędzać energię lub wodę. Przesłuchajcie uważnie, osoby pozostałe też słuchają. Chłopcy po przyjściu do domu poszli umyć ręce do łazienki. A. Myją ręce pod bieżącą wodą lub podczas mycia zakręcają wodę, używają jej do dokładnego spłukania mydlin.
Źle zrobili w punkcie A. A to chłopcy po przyjściu do domu poszli umyć ręce do łazienki i myją je pod bieżącą wodą.
Dziewczynki przyszły wcześniej i teraz poszły do kuchni podgrzać obiad. Najpierw zupa. Wyjęły z lodówki duży garnek. To porcja dla całej rodziny. Ale one podgrzewają wszystko. Czy dobrze robią?
Nie.
Ile powinny podgrzać?
Tyle, ile mają zamiar zjeść.
Mama zostawiła smaczne naleśniki. Trzeba je lekko podgrzać. Dziewczynki mają zamiar podgrzać je w mikrofalówce. Każdy osobno, żeby na pewno były ciepłe. Czy dobrze robią?
Nie.
Nie robią dobrze. Powinny oszczędzać prąd i podgrzać wszystkie naraz.
Dziękuję. Dziewczynki przyrządzają gorącą czekoladę na deser. Włączyły kuchenkę i podgrzewają litr mleka w garnuszku. Czy rzeczywiście potrzebują tyle mleka do przygotowania dwóch szklanek napoju?
Nie potrzebują tyle.
Czyli ile powinny podgrzać?
Powinny podgrzać pół litra mleka.
Do kuchni wszedł Antek. Zauważył, że garnek jest zbyt mały na tak duży palnik. Co trzeba zrobić?
Trzeba zmienić garnek na większy.
Dziękuję. Chłopcy poszli oglądać telewizję, ale żaden program ich nie zainteresował, więc zaczęli przeglądać informacje na telefonie. Telewizor był włączony cały czas w tle i dawał szum informacyjny. Czy tak powinni postąpić?
Nie powinni.
A co powinni zrobić?
Powinni wyłączyć telewizor i dopiero oglądać coś na internecie.